Szanowni Państwo, dziś przerywamy regularny program, by przekazać wiadomość, która wstrząsnęła światem polskiej kultury i poruszyła serca kilku pokoleń słuchaczy. Informacja, która przez długi czas pozostawała w cieniu, dziś wychodzi na światło dzienne i natychmiast staje się jednym z najczęściej komentowanych tematów w mediach. Chodzi o Sławę Przybylską, legendarną artystkę, ikonę polskiej piosenki lat sześćdziesiątych oraz o chorobę rzadką, podstępną i ujawnioną z dramatycznym opóźnieniem. Dla milionów Polaków jej głos był symbolem wrażliwości, elegancji i emocjonalnej głębi. Pamiętasz, była jesień, gdzie są kwiaty z tamtych lat? Miłość w Portofino. Te utwory nie były jedynie piosenkami. Były wspomnieniem młodości, cichym towarzyszem samotnych wieczorów, dźwiękowym zapisem całej epoki. Sława Przybylska przez dekady pozostawała artystką niemal niedostępną, stroniącą od skandali, wywiadów i medialnego zgiełku. Tym bardziej dzisiejsze doniesienia wywołały tak gwałtowną reakcję opinii publicznej. Według informacji, które docierają do naszej redakcji, u wybitnej wokalistki zdiagnozowano rzadką chorobę neurologiczną. Co szczególnie poruszające, schorzenie to przez długi czas pozostawało nierozpoznane. Pierwsze niepokojące sygnały pojawiły się w momencie, który dla artystki był zawsze źródłem siły i spokoju, podczas ćwiczeń wokalnych. Bóle, początkowo nieregularne i trudne do zlokalizowania, zaczęły się nasilać. Towarzyszyło im osłabienie, problemy z koncentracją, a nawet chwilowe zaburzenia kontroli głosu. To właśnie wtedy lekarze zdecydowali się na pogłębioną diagnostykę, badania, konsultacje, kolejne opinie specjalistów. Wszystko to układało się w długą i wyczerpującą drogę do prawdy, która okazała się znacznie bardziej skomplikowana niż początkowo przypuszczano. Diagnoza przyszła późno, zbyt późno, jak mówią osoby z otoczenia artystki. I właśnie ten fakt wywołał falę komentarzy, pytań i emocji wśród fanów oraz środowiska artystycznego. W tym trudnym czasie przy Sławie Przybylskiej nieustannie była jej córka. To ona przejęła rolę opiekunki, organizatorki codziennego życia, a przede wszystkim najbliższego wsparcia emocjonalnego. Według relacji osób z kręgu rodziny, córka niemal nie opuszczała matki, towarzysząc jej podczas wizyt lekarskich, badań i pierwszych etapów terapii.
Dla wielu obserwatorów stała się symbolem cichego poświęcenia i bezwarunkowej miłości, która nie potrzebuje kamer ani fleszy. Warto w tym miejscu przypomnieć, kim jest Sława Przybylska dla polskiej kultury. To nie tylko piosenkarka. To głos pokolenia powojennego, artystka, która potrafiła łączyć poezję z muzyką, melancholię z siłą przekazu. Jej interpretacje zawsze cechowała niezwykła dbałość o słowo, emocje i znaczenie. Przez lata pozostawała wierna własnej drodze artystycznej, nawet gdy trendy się zmieniały, a scena muzyczna ulegała kolejnym transformacjom. Dziś jednak uwaga skupia się nie na dorobku artystycznym, lecz na walce o zdrowie. Z nieoficjalnych źródeł wynika, że artystka przebywa obecnie w specjalistycznym szpitalu w Krakowie. To tam, w jednym z czołowych ośrodków zajmujących się leczeniem chorób rzadkich, zespół lekarzy wdrożył indywidualny plan terapeutyczny. Łączy on klasyczne metody leczenia z nowoczesnymi technologiami medycznymi, które dają nadzieję na stabilizację stanu zdrowia. Rodzina przez długi czas decydowała się na zachowanie pełnej dyskrecji. Informacje były skąpe, fragmentaryczne, a wszelkie spekulacje dementowane lub pozostawiane bez komentarza. Jak się dziś dowiadujemy, była to świadoma decyzja, próba ochrony prywatności artystki oraz uniknięcia medialnej presji. Jednak w momencie, gdy stan zdrowia uległ pogorszeniu, milczenie stało się niemożliwe. Córka artystki, nie kryjąc emocji, potwierdziła doniesienia w rozmowie z dziennikarzami. Jak powiedziała, była to najtrudniejsza decyzja w jej życiu, ale jednocześnie jedyna droga do uzyskania zrozumienia i wsparcia społecznego. Reakcja opinii publicznej była natychmiastowa. Media ogólnopolskie, portale informacyjne, stacje radiowe i telewizyjne poświęciły sprawie obszerne materiały. W sieci pojawiły się tysiące komentarzy, wspomnień i wyrazów solidarności. Fani piszą o swoich pierwszych spotkaniach z jej muzyką, o chwilach, w których jej głos pomagał im przetrwać trudne momenty życia. Artyści, dziennikarze i krytycy kultury podkreślają, że Sława Przybylska to postać wyjątkowa, zasługująca na szacunek i spokój w tym dramatycznym okresie. To jednak dopiero początek tej historii. Przed nami kolejne informacje, kulisy leczenia, reakcje środowiska artystycznego i pytania, na które wciąż nie ma odpowiedzi. Jak potoczy się dalsza walka z chorobą? Jakie są rokowania? I jak ta wiadomość wpłynie na postrzeganie jednej z najważniejszych ikon polskiej muzyki?
Pytanie, które od momentu ujawnienia informacji powraca najczęściej, brzmi jednoznacznie. Dlaczego dopiero teraz? Dlaczego przez tak długi czas Sława Przybylska i jej najbliżsi decydowali się na milczenie, skoro, jak dziś wiemy, pierwsze objawy choroby pojawiły się znacznie wcześniej? Według ustaleń naszych dziennikarzy odpowiedź na to pytanie jest znacznie bardziej złożona, niż mogłoby się wydawać. Osoby z otoczenia artystki podkreślają, że decyzja o nieujawnianiu choroby była świadoma i wielokrotnie przemyślana. Sława Przybylska od lat konsekwentnie budowała swój wizerunek jako artystki silnej, niezależnej i całkowicie oddanej sztuce. Nie chciała, aby jej nazwisko pojawiało się w kontekście choroby, diagnoz czy medycznych spekulacji. W jej przekonaniu scena muzyczna powinna pozostać wolna od współczucia, a publiczność miała słuchać głosu, a nie historii cierpienia stojącej za nim. Jak twierdzą bliscy, artystka wielokrotnie powtarzała, że nie chce, by jej dorobek był komentowany przez pryzmat choroby. Obawiała się, że każdy występ, każda archiwalna piosenka, każde publiczne wspomnienie zostanie naznaczone pytaniem o stan zdrowia. Dopiero gdy objawy zaczęły się nasilać, a leczenie wymagało regularnych pobytów w placówce medycznej, rodzina stanęła przed dylematem, którego nie dało się już dłużej odkładać. Przełom nastąpił w momencie, gdy sytuacja zdrowotna stała się bardziej skomplikowana. Jak ujawniają źródła, nie chodziło już wyłącznie o fizyczne dolegliwości, lecz o ryzyko trwałych konsekwencji neurologicznych. Wtedy zapadła decyzja. Informacja musi zostać przekazana opinii publicznej, zanim zrobią to niekontrolowane przecieki, plotki i półprawdy. I właśnie w tym momencie rozpoczął się prawdziwy medialny wstrząs. Zaledwie kilka godzin po pierwszych publikacjach polskie media społecznościowe dosłownie eksplodowały. Fraza Sława Przybylska choroba rzadka w błyskawicznym tempie wspięła się na szczyty wyszukiwań. Algorytmy notowały gwałtowny wzrost zainteresowania, a kolejne portale prześcigały się w publikowaniu nowych informacji, analiz i komentarzy. Na platformach społecznościowych pojawiły się tysiące wpisów. Jedni wyrażali szok i niedowierzanie, inni gniew, że tak ważna informacja była ukrywana przez lata. Wśród komentarzy powtarzały się pytania, czy artystka występowała, wiedząc już o chorobie? Czy wcześniejsze wycofanie się z życia publicznego miało z nią związek? Czy publiczność była nieświadomym świadkiem walki, która toczyła się za kulisami?
Fora poświęcone środowisku artystycznemu zamieniły się w arenę gorących dyskusji. Część użytkowników sugerowała, że milczenie było formą ochrony przed litością i sensacją. Inni posuwali się dalej, snując teorię o rzekomym nacisku ze strony otoczenia lub instytucji kultury, które miały obawiać się skandalu. Pojawiły się również głosy kwestionujące sam moment ujawnienia informacji, wskazujące na jego nagły i, zdaniem niektórych, zbyt dramatyczny charakter. Media natychmiast podchwyciły ten ton. Nagłówki mówiły o tajemnicy skrywanej przez dekady, chorobie, o której nikt nie miał wiedzieć, i milczeniu, które dziś kosztuje emocjonalny chaos. W programach publicystycznych zapraszano ekspertów, którzy analizowali zarówno medyczny, jak i wizerunkowy aspekt sprawy. Dziennikarze śledczy wracali do archiwalnych nagrań, zdjęć i wywiadów, doszukując się sygnałów, które wcześniej zostały przeoczone. Szczególną uwagę przyciągnęły archiwalne materiały. W sieci zaczęły krążyć fragmenty dawnych wystąpień, na których uważni widzowie dostrzegali drobne, niepokojące szczegóły. Krótsze frazy wokalne, dłuższe pauzy, delikatne zawahania w głosie. To, co wcześniej uznawano za artystyczną interpretację lub naturalny proces starzenia, dziś interpretowane jest jako możliwe symptomy choroby. Jedno ze zdjęć, wykonane kilka lat temu podczas kameralnego spotkania z publicznością, stało się wręcz symbolem całej sprawy. Widać na nim Sławę Przybylską siedzącą w cieniu, z zamkniętymi oczami, podczas gdy obok stoi córka, czujnie obserwując każdy jej ruch. Fotografia, która wcześniej nie wzbudziła większego zainteresowania, dziś określana jest w mediach jako milczący dowód i kadr, który mówi więcej niż tysiąc słów. Do głosu zaczęli dochodzić również przyjaciele artystki. Niektórzy przyznali, że zauważali zmęczenie i wycofanie, ale nigdy nie przypuszczali, że kryje się za tym poważna diagnoza. Inni otwarcie mówili o poczuciu zaskoczenia i bezradności wobec faktu, że tak bliska im osoba zdecydowała się nie dzielić prawdą. Reakcje publiczności były skrajne, od fali współczucia i wsparcia przez niedowierzanie, aż po kontrowersje i oskarżenia o manipulowanie emocjami. Dla jednych była to historia o godności i prawie do prywatności. Dla innych dowód na to, że milczenie tylko potęguje chaos, gdy prawda w końcu wychodzi na jaw. Aby zrozumieć skalę poruszenia, jakie dziś wywołuje każde nowe doniesienie dotyczące Sławy Przybylskiej, trzeba cofnąć się do samych początków.
Do czasów, gdy nie była jeszcze ikoną, symbolem epoki, ani damą polskiej piosenki, lecz młodą dziewczyną dorastającą w cieniu wojennej traumy. Po zakończeniu drugiej wojny światowej jej życie naznaczone było doświadczeniem instytucjonalnego wychowania. Dorastała w domu młodzieżowym w Krzeszowicach. To właśnie tam, w powojennej rzeczywistości pełnej braków i niepewności, kształtowała się jej wrażliwość, która później stała się znakiem rozpoznawczym jej twórczości. Równolegle z dojrzewaniem emocjonalnym rozwijała się jej dyscyplina i potrzeba samodoskonalenia. Przybylska nie była artystką przypadkową. Uczyła się konsekwentnie, metodycznie, z przekonaniem, że sztuka wymaga nie tylko talentu, ale i rzemiosła. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku ukończyła Państwowe Liceum Sztuk Plastycznych w Warszawie, a cztery lata później Wydział Handlu Zagranicznego w Szkole Głównej Służby Zagranicznej. Ten fakt do dziś zaskakuje wielu komentatorów. Przyszła legenda estrady miała solidne, nieartystyczne wykształcenie, które uczyło ją analitycznego myślenia, samodzielności i odporności psychicznej. Muzyka jednak nie dawała o sobie zapomnieć. Już w czasie studiów Przybylska aktywnie uczestniczyła w życiu artystycznym Warszawy. To wtedy współtworzyła żeńskie trio wokalne Syrenki, a także związała się z kultowym klubem studenckim Stodoła, miejscem, które w latach pięćdziesiątych było kuźnią talentów i przestrzenią odważnych, nowych form wyrazu. To tam uczyła się sceny, kontaktu z publicznością i pracy z tekstem, który w jej późniejszej karierze odegrał kluczową rolę. Przełom nastąpił w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Zwycięstwo w konkursie piosenkarzy amatorów organizowanym przez Polskie Radio otworzyło jej drzwi do świata profesjonalnej muzyki. To nie był jednorazowy sukces. To był sygnał dla branży, że pojawił się głos inny niż wszystkie. Rok później wydarzyło się coś, co dziś określane jest mianem momentu historycznego. Piosenka Pamiętasz, była jesień uczyniła ze Sławy Przybylskiej gwiazdę pierwszego formatu.
Ten utwór nie tylko podbił listy przebojów, ale na trwałe wpisał się w zbiorową pamięć Polaków. Media mówiły o nowej jakości w polskiej piosence. Krytycy zwracali uwagę na intymność interpretacji, a publiczność na niezwykłą zdolność wywoływania emocji bez patosu i przesady. Od tego momentu kariera Przybylskiej nabrała tempa, a ona sama stała się twarzą ballady romantycznej, pełnej nostalgii i subtelnych napięć.
Na scenie wyróżniała się nie tylko głosem, ale i formą występów. Często akompaniowała sobie na gitarze, co w tamtym czasie było rzadkością i dodawało jej występom autentyczności.
Jej obecność estradowa była oszczędna, skupiona, pozbawiona zbędnych gestów. Wszystko podporządkowane było słowu i melodii. To właśnie ta konsekwencja sprawiła, że szybko związała się z Teatrem Satyryków S T S, jednym z najważniejszych miejsc na artystycznej mapie powojennej Polski. S T S stał się dla niej przestrzenią, w której mogła rozwijać swój styl i eksperymentować z formą. To tam umacniała swoją pozycję jako interpretatorka poezji śpiewanej i piosenki literackiej. W kolejnych latach powstawały utwory, które dziś uznawane są za klasykę. Niechaj mnie Zośka o wiersze nie prosi, Jak drogie są wspomnienia i wiele innych, które potwierdzały, że jej sukces nie był dziełem przypadku. Z biegiem lat Przybylska stała się głosem pokoleń. Jej muzyka towarzyszyła Polakom w codziennym życiu, w chwilach radości i smutku, w czasach nadziei i rozczarowań. Szczególne znaczenie miała dla tych, którzy dorastali w realiach powojennych. Dla nich jej piosenki były nie tylko rozrywką, ale formą emocjonalnego zapisu epoki. Ukoronowaniem tej drogi była oficjalna państwowa nobilitacja. W dwa tysiące roku prezydent R P Aleksander Kwaśniewski odznaczył Sławę Przybylską Krzyżem Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski. To jedno z najwyższych odznaczeń przyznawane za wybitne zasługi dla kraju i kultury. Dla opinii publicznej był to symboliczny moment, potwierdzenie, że artystka, która przez lata stroniła od rozgłosu, na stałe zapisała się w historii. Albumy takie jak Pamiętasz, była jesień, Ballady i piosenki, czy czterdzieści piosenek Sławy Przybylskiej tylko umacniały ten status. Każdy z nich był nie tyle podsumowaniem kariery, co kolejnym rozdziałem w historii artystki, której twórczość do dziś budzi emocje i prowokuje pytania. I właśnie dlatego obecne wydarzenia rezonują z taką siłą, bo dotyczą nie tylko choroby jednej osoby, lecz całego dziedzictwa, które przez dekady było częścią polskiej tożsamości kulturowej. Zanim stała się głosem pokoleń, zanim jej piosenki zaczęły towarzyszyć Polakom w najintymniejszych momentach życia, istniało dzieciństwo. Ciche, trudne i naznaczone doświadczeniami, które na zawsze ukształtowały wrażliwość Sławy Przybylskiej. To właśnie do tych wczesnych lat dziś wracają dziennikarze, biografowie i fani, próbując zrozumieć źródło emocjonalnej głębi, jaką niosła w swoim śpiewie przez całe życie. Sława Przybylska przyszła na świat jako córka Józefa i Marianny Przybylskich.
Rodzina, podobnie jak tysiące innych polskich rodzin, została brutalnie dotknięta przez realia wojny i powojennego chaosu. Wspomnienia z tamtego okresu są skąpe, często urywane, pełne niedopowiedzeń, jakby nawet po latach trudno było nadać im słowa. Jedno jednak nie budzi wątpliwości. Dzieciństwo przyszłej artystki nie było bezpieczną przystanią, lecz nieustannym procesem adaptacji do straty, rozłąki i niepewności. Po zakończeniu drugiej wojny światowej młoda Sława musiała opuścić rodzinne strony. Decyzja ta nie była wyborem, lecz koniecznością narzuconą przez okoliczności. Trafiła do domu młodzieży w Krzeszowicach, miejsca, które dla wielu dzieci stało się tymczasowym domem, ale rzadko dawało poczucie prawdziwego bezpieczeństwa. To tam uczyła się samodzielności zbyt wcześnie, obserwując świat dorosłych z perspektywy dziecka zmuszonego szybko dorosnąć. W relacjach osób, które znały ją w tamtym okresie, powtarza się obraz dziewczynki cichej, zamkniętej w sobie, ale niezwykle uważnej. Słuchała więcej niż mówiła. Obserwowała ludzi, ich gesty, emocje, napięcia. Te obserwacje, jak dziś twierdzą badacze jej twórczości, stały się później fundamentem jej interpretacji scenicznych, pełnych subtelnych niuansów i niewypowiedzianych znaczeń. Relacja z ojcem również odcisnęła wyraźne piętno na jej młodości. Józef Przybylski miał wobec córki jasno sprecyzowaną wizję przyszłości. Marzył, by została zakonnicą, by wybrała drogę duchowego oddania, ciszy i kontemplacji. Dla młodej Sławy była to wizja obca, niemal dusząca. W jej wyobraźni coraz wyraźniej rysował się inny świat. Świat barw, form i ekspresji. Już wtedy ciągnęło ją ku sztukom plastycznym. Malarstwu, rzeźbie, pracy z materią, która pozwalała wyrazić to, czego nie dało się wypowiedzieć słowami. Ten wewnętrzny konflikt pomiędzy oczekiwaniami rodziny a własnymi marzeniami towarzyszył jej przez całe lata dorastania. Z jednej strony poczucie obowiązku i lojalności wobec bliskich, z drugiej rosnąca potrzeba artystycznej wolności. To napięcie, jak zauważają komentatorzy, stało się jednym z kluczowych elementów jej osobowości artystycznej. Mimo trudnych doświadczeń i braku stabilnego zaplecza emocjonalnego, Sława Przybylska nie zrezygnowała z edukacji. Wręcz przeciwnie. Nauka stała się dla niej formą ucieczki i jednocześnie drogą do samostanowienia. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku ukończyła Państwowe Liceum Sztuk Plastycznych w Warszawie.
Był to moment przełomowy. Dowód na to, że dziewczyna z domu młodzieży potrafiła przebić się do świata, który wymagał talentu, determinacji i ogromnej dyscypliny. Szkoła artystyczna nie była jednak tylko miejscem zdobywania umiejętności. To tam po raz pierwszy poczuła, że jej wrażliwość nie jest słabością, lecz wartością. Że emocje, które nosiła w sobie od lat, mogą stać się tworzywem sztuki. Równocześnie jednak, kierując się rozsądkiem i potrzebą bezpieczeństwa, zdecydowała się na dalsze studia w zupełnie innym kierunku. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku ukończyła Wydział Handlu Zagranicznego w Szkole Głównej Służby Zagranicznej w Warszawie. Ten wybór do dziś budzi zainteresowanie biografów. Z jednej strony świadczył o pragmatyzmie, z drugiej o ciągłym rozdźwięku między pasją a realiami życia. Jednak nawet w trakcie studiów ekonomicznych sztuka nie zeszła na dalszy plan, wręcz przeciwnie. To właśnie wtedy Sława Przybylska coraz intensywniej angażowała się w działalność artystyczną środowisk studenckich. Powstało żeńskie trio wokalne Syrenki. Projekt, który pozwolił jej po raz pierwszy doświadczyć pracy zespołowej i kontaktu z publicznością. Równolegle rozpoczęła współpracę z klubem studenckim Stodoła, jednym z najważniejszych ośrodków kultury młodzieżowej tamtych lat. Tam, wśród studentów, poetów i muzyków, zaczęła kształtować się jej sceniczna tożsamość. Eksperci zgodnie podkreślają, że to właśnie dzieciństwo pełne braków i emocjonalnych ran nadało jej głosowi niezwykłą głębię. Smutek, który nie był teatralny, lecz prawdziwy. Nostalgia, która nie wynikała z mody, ale z osobistych doświadczeń. Każda interpretacja, każdy wers, każda pauza niosły w sobie echo tamtych lat. Lat, w których nauczyła się, że milczenie bywa głośniejsze niż krzyk. Dziś, gdy nazwisko Sławy Przybylskiej ponownie znajduje się w centrum uwagi, jej wczesne życie przestaje być jedynie tłem. Staje się kluczem do zrozumienia artystki, której głos przez dekady poruszał serca, bo był zakorzeniony w autentycznym doświadczeniu straty, samotności i nieugaszonej potrzeby tworzenia. W obliczu informacji, które w ostatnich dniach poruszyły opinię publiczną, jedno staje się jasne. To nie jest już tylko temat medialny. To moment próby dla naszej wrażliwości, naszej dojrzałości jako odbiorców kultury i jako ludzi.
Sława Przybylska, artystka, której głos przez dziesięciolecia niósł ukojenie, nadzieję i wzruszenie. Dziś sama potrzebuje spokoju, zrozumienia i życzliwości. Przez całe życie dawała więcej niż brała. Jej piosenki towarzyszyły Polakom w chwilach osobistych przełomów, rodzinnych wspomnień, cichych wieczorów i trudnych poranków. Nie krzyczała, nie szukała sensacji, nie zabiegała o rozgłos. Budowała więź z publicznością w sposób subtelny, niemal intymny. Dlatego dzisiaj, gdy mierzy się z doświadczeniem, które wykracza poza scenę i estradę, zasługuje na coś więcej niż nagłówki i spekulacje.
Apelujemy o empatię, o powstrzymanie się od pochopnych ocen, teorii i osądów. Choroba nie jest wyborem, a milczenie nie zawsze oznacza tajemnicę. Czasem jest formą ochrony godności. W świecie, który domaga się natychmiastowych odpowiedzi i nieustannej obecności, warto przypomnieć sobie, że każdy człowiek ma prawo do prywatności, szczególnie w momentach kruchości.
Fani Sławy Przybylskiej już pokazali, jak wielką siłę ma wspólnota. W wiadomościach, komentarzach i listach pojawiają się słowa wdzięczności, modlitwy, dobre myśli.